Tuning Tesli Model 3, czy to jest możliwe? No tuning taki sam w sobie, zwiększenie mocy, raczej nie słyszałem, żeby ktoś to domowym sposobem zrobił. Jest możliwość przy long range'u, przy tej baterii większej, podkręcenie troszeczkę mocy softem do jakiejś tam chyba mocy takiej jak ma performance, ale normalna standard range tutaj no za wiele się nie da zrobić, chociaż one i tak są szybkie i bez tego. Modyfikacje jako takie już tak, bo tutaj właśnie zrobiłem sobie poprzez Commandera. Zamówiłem Commandera ze strony Nhauto czy coś takiego. Oni się właśnie specjalizują w takich pierdółkach i no przydatne takie rzeczy. Za chwilę pokażę, jak to wygląda. Przychodzi, to są takie sexy buttons. Przychodzą, ja zamówiłem sobie dwa. Takie w tym, ja już mam tutaj je zamontowane. One tutaj o są. Jeden jest, tu mam pod kierownicą i drugi tam też mam pod kierownicą. I mam przypisane do nich otwieranie drzwi i zmiany z chill na sport. Czyli tak jak tutaj mam na aplikacji. Teraz włączę. I przechodzi na chill i sport. No i w czasie jazdy wiadomo, jedziesz na chillu, dwa przyciśnięcia, przechodzi na chill. Czy tam jedziesz na chillu, przechodzi jeden przycisk, przechodzi na sport, czyli przyspieszenie. Nie wiem, jakie to będzie miało wpływ na zużycie energii, no bo jeszcze nie jeździłem, nie próbowałem tego. No to tyle chyba. Drugie przyciski to mam, no bo jeżdżę na taksi trójką i mam po prostu przypisane drzwi, bo ludzie mają, wielu ludzi ma problemy, nie wiedzą, jak wejść do Tesli. Czy tak samo nie wiedzą, jak wyjść, więc tu uważam, że tutaj będzie bardzo pomocne. No i to wygląda to tak, jak otwieram drzwi, proszę bardzo. Tu mam przycisk, tak jak widać, jak nacisnę go raz, to mi się otwierają tamte drzwi. Jak widać, otworzone. No trzeba po prostu powtórzyć. No się otwierają, tylko się zamyka. Przy naciśnięciu podwójnym, dwa razy przycisnę przycisk, otwierają mi się tylne za kierowcą, prawe w Anglii. Można otworzyć je. No i przy długim pociągnięciu, znaczy przy naciśnięciu i przytrzymaniu otwierają mi się drzwi pasażera. Jak widać. Drzwi otwarte.
Także działa. Commander jest podpięty tutaj z tyłu, ten panel trzeba po prostu zdjąć, tam jest wtyczka, wszystko jest plug and play, przychodzi z kablem i to taka pierdółka jest, po prostu trzeba to tylko mieć pewność, żeby to się, tak jak widać, tam się świeci kontrolka. I on sobie tam leży sobie pod fotelem, nikomu nie przeszkadza, nikt nie wie, że on tam jest. Co to trzeba uważać, bo ja mam akurat fotel tak ustawiony, że jak sobie wchodzę do auta, to on mi się tam przesuwa, czy coś takiego, no ale to nie będzie największy problem. No aplikacja, sama aplikacja sama w sobie. No tu mam przypisane, tak jak pokazywałem wcześniej, mam przypisane chill, sport. Ja mam tylko tyle przypisanych, ale tutaj jest w aplikacji można sobie przypisać guziki. No to ja mam dwa tylko, bo zamówiłem sobie dwa, ale chyba jeszcze sobie zamówię kolejne dwa, ale nie wiem, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Do tego jeszcze może być ten taki pokrętło, ale pokrętło to jest, tutaj się je dodaje. Pokrętło daje się tutaj w tym nowszej trójce po 2001 roku, gdzie to jest, ten panel jest przesuwany i on się przesuwa, po prostu się ten schowek odsuwa, montuje się tutaj panel, wszystko ładnie wygląda. Na stronie Enhance wszystko jest, o nawet tak to wygląda na aplikacji. Co tam jeszcze jest? No ta aplikacja, są też Stalks. Stalks to są te właśnie te wszystkie, te, jak to się nazywa? Manetki. Te manetki, które są w trójce przed 2001 roku i po 2001, ale te nowe już mają, tutaj mają kierunkowskazy, przyciskiem się, czy na monitorze tutaj się przód, tył daje. Tu przy tym Commanderze można to zrobić w taki sposób, że poprzez Commandera, poprzez tą aplikację można ustawić, że przód i tył będzie przyciskiem. Można to zrobić. Po prostu trzeba wejść w aplikację, przejść przez nią i sobie poszukać wszystkie te wynalazki, które tam są. Ogólnie działać to działa, bo już to sprawdzałem. Jeszcze można zrobić tak, że to po prostu takie ustawienia, wszystko, poziom baterii, degradacja. Wszystko jest do opracowania, dobrze. Nie będę robił krok po kroku, bo wszystko jest na internecie, nie będę nikogo kopiował, bo nie wiem, czy zrobię to lepiej, czy gorzej. Po prostu można tak zmodyfikować sobie Tesla trójkę. Link do stronki będzie w opisie. Na stronce są filmy, jak to wszystko zainstalować, dokładnie krok po kroku, więc nie będę tego robił. Oni to zrobili o wiele profesjonalniej, lepiej. Tyle.